Siema. Smutne info leci, ale no niestety. Yy... Kurwa, na CubeHardzie blacklista. Żadnych serwerów fajnych jeden szesnaście nie ma, oprócz tego, co było LabMC, bo w piątek startowało. No i kurwa, nie chce mi się grać kurwa na gildiach. Nie chce mi się nagrywać, bo jestem kurwa leniwy. Nie mam co robić z kanałem. Wydaje mi się, że jedyną rzecz, jakie będę kurwa wstawiał, to jest wersja jeden osiem, która i tak nie będzie oglądana na moim kanale, więc kurwa zasięgi polecą w dół. Więc w sumie to mnie to jebie kurwa, nie? Bo fajnie się ogląda, jak widzisz kurwa, wstawiasz film, widzisz trzy tysiące wyświetleń, kurwa. Ludziom się to fajnie ogląda, ale kurwa jak mi się nie chce grać jeden szesnaście. Nie ma, nie będę robił jakichś kurwa montaży, bo po chuj mam to robić, skoro kurwa, nie wiem, oglądanie, jak ktoś kurwa strefuje drugą osobę. Dla mnie to jest po prostu kurwa nudne. Nie będę nudził siebie i innych. Jedyne rzeczy, jakie wstawiałem w sumie z jeden szesnaście, to były te gildie, ale nie chce mi się po prostu grać już tych gildii. Jedyne, co bym mógł zagrać z gildii, to jakbym mógł gra- zagrać w mniejszej ekipie, jakiejś jedno, trzyosobowej. Coś takiego. Ale no to kurwa jakiś Craftstar albo Tab M C, nie wiem. Mm, Więc pewnie kurwa jedyne filmy, jakie będą, to jeden osiem wstawiane. Jakiś kurwa Hypixel U H C albo Coxtrof, jak wystartuje, będzie grywalny. Bo no nie wiem, nie chce mi się grać jeden szesnaście już. Dla mnie to są nudy. Może kiedyś się nawrócę jeszcze na jeden szesnaście, ale kurwa nie będzie to w najbliższym czasie. Raczej. No może coś się zmieni i będzie ta wersja fajnie grywalna. A ja przestanę być leniwą kurwą i zacznę coś robić. W sumie to tyle chciałem kurwa powiedzieć. Yy, tak.